Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witam. I tak, dzisiaj mam taki dzień w rozjazdach. Lecimy do Stasia na budowę. Także jeszcze... <laughs> Na czym teraz skończyłem? Lecimy teraz do Łukasza i do Pawła na budowę. Weźmiemy klucze z Iveco do domu 63 metry kwadratowe. Później polecimy do Stasia. Jak będziemy wracać, zajedziemy do domu. Zobaczymy, jak wyszły wylewki. Powiem wam, już wylewki są zrobione 2 tygodnie temu, ale nawet nie miałem czasu zajechać, zobaczyć, jak to wyszło. Także zajedziemy, zobaczymy, nie? No i przy okazji o czymś tam sobie porozmawiamy. Jak stanę, to może przeczytam komentarze, także nieraz macie jakieś pytania, a nie zawsze jest okazja o tym porozmawiać, nie? Łukasz już się cieszy. Siemaneczko! Jak?
A od nowa
<laughs> Błoto? Aż miło, nie? Ale co z tymi deskami nie przejdzie? Lipa, nie?
tam rozłożyłem i będę kładł, bo tutaj w tę wnękę trzeba włożyć 6 palet.
O.
Tam w poprzek.
Ty, ale tu nie da się jakiegoś zrobić zjazdu, mamy tych blatów.
No to jest tu, jest tam. Jest za wysoko.
Ale wiesz, tak położyć, żeby zmniejszyć, nie?
Tylko wiesz, jakie wagą.
Zresztą, nie przeklinaj.
Jeb to.
<laughs> Nagrywam.
Nie nagrywaj jaką. Co innego upaść w pioch, a co innego w te.
Wiem, to się ślizga. No i tak, mamy klucze, ale powiem wam, masakra. Wieje, leje, a pogodę podawali. <laughs> To może tak przy okazji, nie chce ktoś kupić Toyotki. <laughs> Chcę sprzedać ten samochód, potrzebuję coś większego, znaczy większego, coś chcę kupić takiego, jak skupiłem Stasiowi Citroena Berlingo, tylko pięcioosobowego. Po prostu potrzebny mi jest samochód do pracy. No i niestety z bólem serca muszę sprzedać ten samochód, nie? Także jakby był ktoś zainteresowany, to piszcie pod filmem. Silnik tu jest 2.0 D4D.
Fajny silniczek, naprawdę oszczędny. Ja mam ciężką nogę, teraz mamy spalanie 5,3. Trasą jechaliśmy, ale tak naprawdę można spokojnie zejść poniżej 5. Co tutaj się dzieje, nie? Poniżej 5 można zejść. Teraz mamy przebieg 312 tysięcy kilometrów. No i to jest przebieg autentyczny. Ja go kupiłem, jak miał niecałe 160 tysięcy przelatane. Przy 200 tysiącach zmieniłem sprzęgło, bo już się ślizgało. No i z tego, co na forach wyczytałem, no to te sprzęgła akurat takie przebiegi wytrzymywały, a było oryginalne, nie? Czyli przebieg jakby się pokrywa. No gościu z polskiego salonu jest samochód, nie? Gościu mi pokazywał papiery, ale wiecie, te papiery to teraz ponoć to podrabiają, nie wiadomo co. Skąd oni to biorą, nie? <laughs> Papier niby jest, ale to mniejsza o większość. Dwustrefowa klima działa, nigdy nie nabijałem, śmiać mi się chce, bo zawsze w ogłoszeniu jest, że jest klima, ale trzeba nabić, nie? Tutaj nigdy nie nabijałem, no i działa, nie? Także tak to wygląda. Co jeszcze? W tamtym roku bodajże zmieniłem tarczę w nim, nie? I tyle, no leję i jeżdżę, zmieniam olej i latam, nie? Naprawdę oszczędny samochód. Także jakby ktoś był zainteresowany, to piszcie pod filmem, jakoś tam się skontaktujemy. Z mankamentów, jaki ten samochód ma, sprzęgło. Znaczy nic z nim się nie dzieje, tylko słyszycie? Tam jest taka sprężynka i no muszę ją po prostu psiuknąć WD-40 czy czymś, a nie, a nigdy nie mam, znaczy zawsze zapominam o tym, nie? Co jeszcze z mankamentów? Z przodu na zderzaku jest taki odprysk farby. To żona w garażu po prostu przytuliła się do ściany. <laughs> Ale nic strasznego, nie? Nic strasznego. No i tylna lampa, któraś jest lekko przytarta. Już nie pamiętam, czy prawa, czy tylna. Ale też go takiego kupiłem, prawda? Tak naprawdę tego nie widać, trzeba podejść i się przyglądać. No ale mówię o tym, bo tak jest. Warsaw, czy jak to tam się mówi. Warszawa. Dobra, wracam, jak coś mi na myśl przyjdzie. Zaraz będziemy na Moście Gdańskim. Opowiem wam śmieszną historię. Tego dnia akurat byłem w domu. Miałem prawą rękę w gipsie i lewą nogę w gipsie, głowę zabandażowaną, także byłem delikatnie poturbowany. Miałem taki mały wypadeczek.
Miałem taki delikatny wypadeczek. No i słuchajcie, akurat byłem tego dnia w domu, no bo tam co 2 dni zjeżdżałem do domu, po prostu żeby żona pomogła mi się umyć, nie? Bo samemu nie dało rady. Lekko w prawo, tu jeszcze w prawo. O. No i byłem tego dnia w domu, prawda? Tutaj był remontowany ten most, był jeden pas w jedną stronę i jeden pas w drugą stronę. No i rano dzwoni do mnie policja. Chłopaki jechali na robotę, bo wynajmowałem dom po tej stronie Wisły. Tu na Marymonckiej robiliśmy. I na tym moście, wyobraźcie sobie, rozwalili samochód, w radiu już trąbią, że korek ma ileś kilometrów, a ja oczywiście <laughs> wszystkie dokumenty u siebie w samochodzie, nie? Od dwóch samochodów. No i dawaj, jadę do tej Warszawy, nie? Mazda była w automacie, także dało się jechać, nie? <laughs> Pomimo to, że miałem jedną nogę i jedną rękę, nie? Jadę do nich, dzwonią do mnie non stop, bo korek potężny, te policjanty już zdenerwowane, prawda, bo to kawał drogi. I dojechałem do Magdalenki, zadzwonił do mnie telefon, ja tylko schyliłem głowę na dół, a pani z pasa do skrętu w lewo w tym czasie wjechała przede mnie i w hamulce. Oczywiście zatrzymałem się na jej tyłku, tak? <laughs> Jeszcze miała haka, samochód rozdupcony, deszcz pada. Ja siedzę taki pobandażowany, pogipsowany w tym samochodzie i się śmieję. Nie wiedziałem już, co zrobić, po prostu zacząłem się śmiać, nie? Nie wychodzę z tego samochodu. Ta klientka do mnie podchodzi, drzwi otwiera, patrzy na mnie jak na wariata, a ja się brektam, nie? I tak jeszcze mówię, tylko żeby ten samochód zjechał z drogi, tam akurat był taki zjazd, nie? Jeszcze odpalił, zjechał z tej drogi i pyk. On był w automacie, olej wywaliło, samochód stanął, nie? No i mieliśmy już dwa samochody do scholowania. <laughs> Także pamiętajcie, nigdy nie jest tak źle, by nie mogło być gorzej. To taka ironia, ale nie ma co się łamać. Co by się nie działo, trzeba iść do przodu. Także taka mała anegdotka. Chłopaki działają, na piach czekają. O której ma być koparka?
Jak przywieźć?
Siema.
6.
Elegancko. Tam u nas też breja jak. Taki mamy klimat. Co już sobie na wieniec szykujecie?
No. Wyrównaj tam ładnie.
No, chłopaki nie próżnują. Już sobie na wieniec szykują. Także jest co robić. <laughs> Zakładam kamerkę, akurat czerwone światło mnie złapało. Facet stanął obok mnie, patrzy się na mnie, co ja mam na głowie, a on w masce, wyobraźcie sobie. Ludzie już jeżdżą w maskach samochodami, nie? Masakra. Co chciałem powiedzieć? Zobaczcie, przejechałem Warszawę, spalanie 5,1, nie? Pokażcie mi samochód, który mniej pali w mieście niż na trasie. <laughs> Normalnie jaja. Dobra, wracam jak dojadę. I jesteśmy! Spójrzcie, jaka pogoda się zrobiła. Jeszcze żeby nie wiało i byłaby bajeczka. Piachu jeszcze trochę zostało. 10 ton piachu zamówiłem. I tyle zostało, nie? Także idziemy zobaczyć. Jeszcze tutaj nie byłem odkąd są wylewki. Znaczy przy wylewkach też nie byłem. Także tak to wygląda. Nie wiem, jak będzie widać. Tylko tak patrzę. Nie no, jest dylatacja puszczona. Tu też. Ale prawie tego nie widać. Tutaj taki styropian wsadziłem, będę musiał go wyjąć. Bo tutaj będzie odpływ liniowy. No i żeby nie zalali, nie? Bo dokładnie wymiarów jeszcze nie znamy, także tak to wygląda. Jak oni robią te dylatacje, że prawie tego nie widać? No jakoś robią, nie? W każdym bądź razie posadzka zrobiona.
Ktoś tam pisał, czy sami będziemy robić. Za posadzki i wraz z materiałem zapłaciłem 2300 zł zapłaciliśmy za wszystko. Teraz wyobraźcie sobie, taczką to wozić, nie wchodzi w ogóle w grę, bo byśmy poniszczyli ogrzewanie podłogowe, prawda? Ten styropian, te rurki wiadrami, no to masakra, tak? Samego piachu, mówię, 10 ton było zamówione, co tutaj zostało? Może z 1,5 tony. Także wnieść to wszystko wiadrami to też trzeba łazić po tym. Po prostu niszczyć, mija się z celem. Także 2300 wpadli tu chłopaki na 3 godziny i jest po temacie, nie? Widać. Nie wiem, czy to widać. O, spójrzcie, jaka cieniutka dylatacja. Bo tu, jak mówiłem, ja tu tłumaczyłem temu chłopakowi od tych posadzek, żeby porobił te dylatacje w drzwiach, to normalne tutaj. No i tu każda sekcja jest oddylatowana, nie? Także fajnie. Druga sprawa, ciężko byłoby to dotrzeć tak ręcznie, nie? Oni mają sprzęt do tego, także jest fajnie. No jeszcze musi sobie trochę poschnąć. Z 2 tygodnie minęło, no ale jest chłodno, nie? Widać, że to jeszcze jest mokre. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze nie powiedziałem, jaki materiał tutaj poszedł. Oczywiście ten piasek, cement, oni dają jeszcze jakiś specjalny plastyfikator do ogrzewania podłogowego, włókno zbrojące sypią i do tego jeszcze dają siatkę wszędzie. Także nawet jak mi tłumaczył, gdybyśmy nie zrobili tych dylatacji, i tak, i tak by się nic nie działo, ale słowo nie zaszkodzi, tak? Także myślę, że naprawdę fajnie zrobione. No jeszcze te dylatacje, tak? Teraz pomyślcie, pokupywać sobie to wszystko ze 2 dni roboty, w 3 osoby, też trzeba byłoby pewnie komuś zapłacić, albo i nie. <laughs> Może szwagier, może kolega by pomógł, ale tak jak mówię, jeszcze żeby nie było tego ogrzewania podłogowego, to bym się grubo zastanawiał nad tym, czy to robić samemu, ale ze względu na to, że to ogrzewanie podłogowe jest, po prostu żeby tego nie poniszczyć, nie łazić po tym, zdecydowaliśmy się zlecić tą usługę. To jest w sumie jedyna rzecz, jaką myślę, nie warto robić samemu, tak? Widzimy jeszcze sobie tutaj na dwór. Ale pogoda.
Tylko żeby nie wiało i byłoby normalnie fantastycznie. Wiosna. Dobra, teraz to już lecimy. Nie mówcie, że nie jest pięknie. <laughs> To jest Puszcza Kozienicka. Jestem ciekaw, czy stoją dziewczyny. Stoją. <laughs> Tutaj grzybiarki stoją zawsze. Znaczy, no nie zawsze, prawie zawsze. Stoi, bidna się rozgląda. No i tak, lecę do domciu, powiem wam, no 4 stówki pęknie dzisiaj. To tu, to tam. I naleciało, nie? Prawie cały dzień w samochodzie. Powiem wam, miałem taką rozmowę teraz i powiedzcie mi, czy ze mną coś jest nie tak, czy o co tutaj chodzi. <laughs> Gość, znajomy taki, w Warszawie kawalerkę kupuje za prawie 300 tysięcy złotych. Ja mu mówię, że za te pieniądze wybuduję mu dom 116 metrów i będzie miał działkę 800 metrów. Ale wiecie, to on pracuje gdzieś tam w Warszawie, to wiecie, to musi dojeżdżać. No pytam się go, ile teraz dojeżdża do roboty. No mówi pół godziny, bywa, że i półtorej. <laughs> Zależy, co się dzieje, czy coś robią, czy coś nie robią. Ja mówię, chłopie, stąd będziesz dojeżdżał w około jakieś 45 minut do Warszawy pociągiem, nie? Ale masz swój dom, swoją działkę, a nie w bloku, nie? Ja nie wiem, ja mieszkałem 14 lat w Warszawie i powiem wam, w życiu nie wróciłbym do miasta. W życiu. Wychowałem się w mieście, do 19 roku życia mieszkałem w mieście, później się wyprowadziłem do miasta, do Warszawy, ale w życiu bym nie wrócił do miasta. Także, no nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Ten tłok, te samochody, ten smog, ten czad, koronawirus. <laughs> Co ludzie widzą w tych miastach? Ja nie wiem. Tu jakiś zabłąkany. Co to? Ucieka. Skubany patyczkiem się bawi, no. Na środku drogi. Także nie wiem. Nie wiem, czy to ze mną coś jest nie tak. Nie wiem, co ludzie widzą w tych miastach. Naprawdę, wyjść sobie 5 minut drogi, jestem w lesie. No bajka. A nie non stop hałas, karetki, korki. Także takim zastanawiającym akcentem kończę dzisiaj. <laughs> Trzymajcie się, do następnego.